Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Przejdźmy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Bitcoin odbija się, co jest dobrą wiadomością. Bitcoin skoczył z siedemdziesięciu osiem tysięcy dwieście do osiemdziesięciu czterech tysięcy. To skok o sześć tysięcy dolarów. Mamy lekkie odbicie w kształcie V. To weekend, więc trudno przewidzieć siłę odbicia. Na czacie mówią o jednym bilionu nowych U S D T. Odbicie dwa przecinek osiemdziesiąt dziewięć billion. jeden przecinek siedem miliona widzów. Sprawdź Bitcoin Price Live na swoim T V. sześćdziesiąt tysięcy dolarów bonusu z Bybit. Zarejestruj się tam. Zostań studentem. Weź kurs krypto i giełdowy dla mistrzów. Kupuj, gdy na ulicach jest krew. Baron Rothschild. Jesteśmy w skrajnym strachu. dwudziesta. pięćdziesiąt pięć procent dominacji. Funding fee odbija osiemdziesiąt sześćdziesiąt cztery dolary. osiemdziesiąt cztery tysiące dolarów. Mamy lekkie odbicie. Pokażę wykresy B T C, E T H i moje transakcje. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Patrzymy na wykresy. Moje konto odbija się o pięćset pięćdziesiąt sześć po spadku. Moja pozycja wciąż jest mocno na minusie. Widać, gdzie dokupywałem Bitcoina. Zacząłem kupować po dziewięćdziesiąt pięć na dołkach. dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt trzy, a spadki trwały. Kupiłem po dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt jeden i siedemdziesiąt. Najniżej kupiłem po osiemdziesiąt. Najniższy poziom to siedemdziesiąt osiem. Opłata funding staje się dodatnia. Moja pozycja na Bitcoinie minus osiemdziesiąt tysięcy. Wczoraj minus sto czterdzieści tysięcy, więc odbicie o sześćdziesiąt tysięcy dolarów. To pozycja za dziewięćset dwadzieścia jeden tysięcy dolarów, prawie milion na Bitcoinie. To sto sześć tysięcy, osiemdziesiąt jeden tysięcy na minusie. To prawie milionowa pozycja, dziesięć bitcoinów. Funding lekko dodatni, jest odbicie, ale potrzeba kontynuacji. Mam zlecenia na siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt tysięcy dla bitcoina. Ethereum też notuje małe odbicie. Dołek wynosił dwa tysiące siedemdziesiąt jeden. Ostatnio kupiłem Ethereum po dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Jedna transakcja jest na plusie, ta jeszcze nie. Mamy małe odbicie. Tu widać, gdzie kupiłem Ethereum. Ta transakcja Ethereum to minus dwadzieścia cztery tysiące, wartość sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy U S D. Obie transakcje lekko na minusie, ale odbijamy się. M C R T lekko w dół, świat spadł o cztery procent. Kupiłem świat na tym spadku, mamy małe odbicie. Uniswap spadł o pięć procent. Brak odbicia Uniswap ledwie siedem U S D. Miałem kupić Uniswap po... Nie, nie miałem. Dodajmy zakup Uniswap po siedem U S D. Poniżej dodajmy, ile już mam?
Dodajmy trzy tysiące po tej cenie. dwa tysiące, potem tysiąc, jeśli spadnie. Chcę dodawać powoli, nie wiemy, jak duży będzie spadek. Doge w dół dwa procent, dwadzieścia k, dołek to osiemnaście centów. Dodam tam trochę Doge'a. Będę powoli dokupywać więcej przy spadkach. dwa tysiące, zobaczmy analizę techniczną Bitcoina. Mamy odbicie na niektórych altcoinach. Rynek akcji też mocno odbił. Trump prowadzi, ale rynek się zresetował. Tesla podskoczyła o cztery procent. Kupiłem Teslę wczoraj na dołkach, świetnie. Aktywowało transakcję na dwieście. Chyba kupiłem po dwieście osiemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt trzy. Mamy trochę Tesli. Spadła idealnie do głównego wsparcia. trzysta dwadzieścia osiem, kupiłem trzysta dwa, kupiłem dwieście siedemdziesiąt trzy. Aktywowało część tych transakcji. Duże wsparcie jest na dwieście siedemdziesiąt trzy, następne niżej jest na dwieście osiem. Jak szybko to się stało? Pamiętasz to, jak mówiłem o sprzedaży czterysta trzydzieści jeden? dwudziestego pierwszego stycznia. Miesiąc temu, a teraz spadło trzydzieści siedem procent i kupiłem. Analiza techniczna działa, pokazujemy to. K na Bitcoinie, podwójny szczyt. Wyraźny podwójny szczyt na wykresie tygodniowym. Trzeba było tam wyjść. Wyraźna formacja głowy i ramion też. Było dużo sygnałów R G R, spadliśmy do siedemdziesiąt dziewięć K. To nie było duże wsparcie. Na siedemdziesiąt osiem tysięcy główne wsparcie jest na siedemdziesiąt jeden tysięcy. Dlatego myślę, że możemy zejść niżej. siedemdziesiąt jeden tysięcy może być dnem, ale mamy odbicie. Kastyk próbuje wzrosnąć na wykresie tygodniowym. Zostały dwa dni, a świeca miesięczna jest fatalna. Zakończyliśmy miesiąc. Teraz mamy dokładnie jeden miesiąc. To niedźwiedzia świeca na miesięcznym i dużym wsparciu. Widać, że wsparcie jest na siedemdziesięciu tysięcy. Przejdźmy do wykresu czterogodzinnego. Mamy silne odbicie od linii siedemdziesiąt osiem tysięcy, prawie sześciu tysięcy dolarów odbicia. Może to być martwy kot. Myślę, że możemy dojść do wsparcia około siedemdziesięciu trzy tysięcy. To było siedem procent odbicie. Warto o tym pamiętać. Możliwe, że zejdziemy do siedemdziesięciu dwóch tysięcy, to silne wsparcie. siedemdziesiąt dwa tysiące to silne wsparcie. Pamiętaj, że może spaść tak nisko. Wolumen mocno wzrósł przy tym spadku na wykresie godzinowym, tworząc kształt W. Nadal próbowałbym zrobić główny trade na poziomie siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa. To kluczowy poziom, gdzie dodałbym więcej i mocniej.
Więc wziąłbym główny trade siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa, a potem do stu k. Stosunek ryzyka do zysku siedem dziewięć, ryzykując, ustawiłbym mniejszy stop loss. Zaryzykowałbym tysiąc pięćset, by zarobić dwadzieścia osiem tysięcy. Stosunek ryzyka do zysku osiemnaście. tysiąc pięćset, żeby zrobić dwadzieścia osiem tysięcy. Przy dźwigni dziesięć krat byłoby to dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Taki trade zrobiłbym na Bitcoinie. Wszedłbym, gdyby spadło i celował w powrót do stu k. Stosunek ryzyka do zysku to osiem trzy. Spójrzmy na rynek krypto. Kapitalizacja krypto dała nam jasne ostrzeżenie. Faktycznie, była wyraźna formacja głowy i ramion na wykresie kapitalizacji krypto. Powinienem był to dokładniej sprawdzić. Podstawą głowy była odległość, o jaką spadliśmy. Widać podstawę głowy na tym układzie, głowy i ramion. I prawie tam dotarliśmy. Nadal spadamy, to właśnie mówię. Potencjał spadku do dwa przecinek cztery biliona wciąż istnieje. To kluczowe wsparcie na poziomie dwa przecinek cztery. Ale trafiliśmy pierwszy na dwa i pół. Przy pierwszym wsparciu krypto spadło trzydzieści procent od dwudziestego stycznia. Ethereum zeszło do wsparcia dwa tysiące, dokładnie jak mówiłem. Spójrz na to. Niebieska linia, pamiętasz? Mówiłem o niebieskim kanale dwa tysiące cztery tysiące na Ethereum. I zeszliśmy do dwa tysiące. Mieliśmy małe odbicie. Ale wciąż jesteśmy na dwa tysiące. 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 Nadal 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 dwa tysiące.
Nadal dwa tysiące, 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 jednostka, społeczność, idziemy, jesteśmy na dwadzieścia A, idziemy na czas, idziemy na czas, idziemy na czas, idziemy na czas. Ewenia, Ewenia, różnica czasu, ale mamy tu sporo dużych wagonów, jest na pokładzie, będzie wielkie, jest w czasie masie.